Cześć, witam was serdecznie na moim kanale, z tej strony Karolina i zapraszam was do odcinka z Wiedźmina. Ja zaczęłam sobie zleconko robić, potwór z bagien i mamy teraz znaleźć skryte mm, przez iluzję leże mglaka. Dobra, ja sobie tutaj to ogarniam, także chodźmy tu w tym kierunku i musimy znaleźć właśnie to leże. No i zobaczymy, czy znajdziemy. Eee, no. <laughs> Nie mam za bardzo eliksirów, tam może trzy jaskółki, więc mam nadzieję, że nie będzie nam to szło jakoś tragicznie ciężko. I tak samo nie mam za bardzo ani mięska, ani niczego, czym mogłabym się tutaj posilić, jeśli chodzi o odnowę energii na, no, regenerację, nie? Także tak, tutaj już sobie patrzyłam wcześniej, dobra, aha, widzę, że nie zebrałam wszystkiego. Także pójdźmy, niedźwiedzia skóra. No nie za bardzo mi to pomoże, ale okej. Okay. No nic. I Kaj to leży mglaka jest. Tutaj, czyli tu już nic nie mam do zebrania niestety. Kurczę, no liczyłam na jakieś jedzonko. No ale okej, w porządku. No skoro tak, no to chodźmy.
Ktoś nałożył iluzję.
Dobra. No i tak, i teraz ym, jak sytuacja wygląda, jeśli chodzi o mglaka, chodźmy tutaj samouczek, bestiariusz, bestiariusz. A, czy, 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 um, klęterlikty, mglak. Mm, tak, boi się czego? Petardy? Mhm. Oleju i Queen. Znaku Queen się boisz. Ja sobie wezmę, naszykuję już ten znak. A tu co? Nic więcej. Mhm. No i dobra. Okej. Okay. Aha. Patrzcie, i one za mgłą tutaj po prostu takie pe perfidne stworki się ukrywają. No jest czwarty poziom, czajcie? I mi dowala. Okej. Pozbierajmy sobie.
Dranie są silne. To chyba przez tę mgłę.
A jak mogę się tej mgły pozbyć?
Nie mam zielonego pojęcia, szczerze powiedziawszy, jak się mogę tej mgły pozbyć. Art akcji Igni? Nie, to się nie spala w ogóle. No, może być yy, ciekawie. Hm. Yy, może być ciekawie. Ja bym uciekła. <laughs> Ja bym po prostu uciekła, zwiała stąd i tyle, no. No dobra, trzeba to zrobić. Nie wiem, czy się uda za pierwszym razem. Jakoś powątpiewam. No, wątpię. Mhm. Mhm. Aha, no, wątpię. No, jeszcze te... Okej, fajnie. Nie lubię ich. No, kurczaczku pieczony. Dobra, groma sobie wypijemy. Już niewiele brakuje. Ty, może jaskółki nie będziemy używać. Hit. No, nie spodziewałam się takiego rozwoju akcji. Fajnie, myślałam, że będzie ciężej. Fajnie. No to co zrobiliśmy? Teraz musimy odebrać sobie nagrodę za mglaka. A tutaj nic nie mamy do zebrania z tego, co widzę. Jeszcze się tutaj przejdę. Tak z czystej ciekawości. No dobra. Chodźmy tak, jak tutaj nam pokazuje, żeby iść. Może coś po drodze jeszcze będzie. Ojej, oj, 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 oj. Massacration. Powiem wam. No. Nowy znacznik. Ojej, biedne koniki, biedne zwierzątka, no. Bagiennik.
Dobra, przejdziemy się no tym razem. No nie będę tej płotki tak e, torturować. Coś tam może właśnie po drodze sobie zbierzemy, zobaczymy. No tam mamy jakieś mie- miejsce potworków. E, no ale dobra, no. Chodźmy tutaj. Do Lesława.
Jakieś wieści?
Potwór zabity, mgła się rozwiała.
Ha, to się we wsi ucieszą. No, zasłużyliście na nagrodę. Proszę i szerokiej drogi!
Szkoda, że nie nagrałam początku mm, tego zlecenia. No ale dobra, znajdź statek, który zmierza do Skellige. To mam nowe zadanie. Ale czy ja <laughs> chcę już iść tam? Nie wiem, zadania poboczne. E, ochotnik. Rozejrzyj się po okolicy. Podczas podróży po słonecznej, choć zniszczonej wojną krainie... Wo- um, ochotnik. No dobra, a mapy. Wejdźmy w mapę. Zobaczmy, gdzie to dokładnie jest. E, Okej. Okay. Czyli tutaj, że na statek, tak? Tak czy siak, port. No tak jak mówiłam, ja nie jestem pewna, czy ja chcę już, już, już płynąć. Zadania wiedźmińskie. Eee, We wsi Zalipie Geralt znalazł nietypowe zlecenie. Pewien myśliwy zaniepokojony... dwudziesty poziom, nie mam jeszcze takiego. Tego nie umiem ogarnąć. Nie wiem, możemy się tam udać, ale ja po prostu ja nie umiem tego zrobić. W sensie takim, że tam idę, to nie mogę z nim walczyć. Nie wiem, o której godzinie tam najlepiej się udać. Nie mam pojęcia. No ale dobra, spróbujmy w takim razie. Aha, i dobrze jakby tutaj była jakaś mapka, w sensie takim, żeby... Ojeju. To tutaj byśmy mogli się udać. Żeby się szybciutko po prostu, wiecie, teleportować. Nie będziemy tyle kroków. Tysiąc kroków ponad, rozumiecie to? No może i to by to szybko poszło. No ale szybciej pójdzie właśnie teleportacja. No i, no i będzie lepiej, wygodniej, szybciej. Tak sobie myślę. Dobra. I... Zaczekajcie, zgubiłam się. <laughs> Zgubiłam się, dobra. I tutaj chcę przy moście od razu.
No i dobra, i biegusiem, biegusiem, mój drogi, zobaczymy. W ogóle ile mam miejsca teraz w ekwipunku? Yy, bo tak jak pisano, dałam sobie juki. No i faktycznie jest sporo miejsca. Teraz jest sporo miejsca, więc fajnie, można, można, można dźwigać. Mamy taką możliwość.
Jak nie piorun, to co? To by się odważył baronowi stajnie.
Wypędziłeś już wszystkie potwory?
Dobra, dawaj monetę. Resztkę uprzątniemy z gówna.
No dobra.
Skąd to bogi prowadzą?
A to są zadania? Ja ich nie zebrałam? Jak to się stało? No teraz ja jestem w lekkim szoku, powiem wam. Yy, czy one się generują? Czy nie? Nie wiem teraz. Jestem zdeczka zakłopotana.
O, Wiedźmin, witaj. Barona nie ma. Wyjechał dla żony znachora szukać.
Wiem. Widziałeś, co się dzieje na Podzamczu?
No co? Baron zostawił mi dowództwo, to kazałem ludziom porządek zaprowadzić.
Zamiast tego kradną i mordują.
Bo to jest nowy porządek. Czy ci się to podoba, czy nie?
Ale frajer.
Nic tu po tobie.
I patrzcie, no i nie mogę. Jest tu sierżant i, i nie mogę.
Nic tu po tobie.
Boże, to inny...
Twoi kompanii dawno już łupy między siebie podzielili.
Ten Wiedźmin pobił wszystkich.
Jestem gotów.
Ha! Spójrzcie, kogo tu mamy!
Dobra. Walczmy. Mm, nie wiem, musi...
Zaczynajmy.
Że jest dobry. Może nie jest dobry, nie? Może jest do dupy. Może.
Jakie grzechy bogowie skarali mnie taką kompanią.
Dobrze by było.
No, ile mam
Dobra, fajnie będzie. osiemdziesiąt. Będziemy mieć. Ekstra fajnie, bardzo się z tego powodu cieszę, naprawdę. Aha, ale fajnie. Udało się.
Ależ to była walka! Ogłaszam wszem i wobec, że Wiedźmin pokonał sierżanta i został mistrzem Velen! Jeżeli ci mało walk, to możesz znaleźć godnych przeciwników w Novigradzie i na wyspach Skellige.
Dziękujemy. No i dobra, tak się namarudziłam, tak się namarudziłam na to wyzwanie. Mm, zadanie. A to proszę bardzo, jak fajnie się udało. Jeju, ale jestem zadowolona, naprawdę. Ale tak jak mówiłam, ja jeszcze nie chcę iść na Skellige. Nie, to nie dla mnie. Um, mm, zaczekajcie, co tutaj mamy? <sighs> Czyli tutaj są te statki, które na Skellige, ale ja jeszcze nie chcę tam iść. Śladami Ciri. E, do, e, przybywa w Novigradzie.
Skąd to bogi prowadzą?
Hmm. Się zastanawiam cały czas, naprawdę. Nie wiem. Nie wiem. Hmm. Velen Novigrad. Nie chcę jeszcze stąd uciekać. Dobra, zadania, zadania poboczne, wiedźmińskie. Yy, czu, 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 Oxenfurt. Okej, zaproszenie do od Keirmy. Wspólna przygoda w kryjówce elfiego czarodzieja zbliżyła Geralta i Keirę na tyle, że czarodziejka cza, zaprosiła Wiedźmina do swojej chaty. Geralt po odniósł wrażenie, że nie chodziło o wspólne spędzenie przedpołudnia. No i... <sighs> A, a może... A może by tak się przejść do Keiry? Hmm? Hmm? <laughs> Dobra, ja pierdziulę. No. Chodźmy, no chodźmy, no. Zobaczymy, co tam się będzie działo, no. Zobaczmy. Okej. Mm, dobra, wyskakuj. <laughs> Wyskakuj. My idziemy tylko porozmawiać. Nic więcej nie będziemy robić. Absolutnie nie. Mm-mm. My cały czas tęsknimy za Yennefer. Naprawdę. My nic nie będziemy robić. Tylko idziemy porozmawiać.
Po co mu były te szczury?
Przeklęte szkodniki, lepiej byłoby to łopatą.
O kurka siwa.
Keira, co ty tu robisz?
A, Geralt, ale mnie wystraszyłeś.
Ale nie! Czarownik mówi, przynieś mi szczurów i no zdrowe mają być, nie kotu z gardła wyłuskane.
To ten kaganek, który zabrałaś z kryjówki elfa? O co chodzi z tymi szczurami?
Nic ważnego, potem ci wyjaśnię. A teraz powiedz, co ci do mnie sprowadza?
Mm, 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 mm.
Masz jakieś wieści o czarodziejkach z loży?
Nie. W tych czasach bezpieczniej nie wiedzieć zbyt wiele o sobie nawzajem.
Nawet nie próbowałaś się z nimi skontaktować?
Ach, kilka razy miałam ochotę, ale przecież nie mam pewności, kto się odezwie, ani kto będzie słuchał.
Chyba zdajesz sobie sprawę, że muszę o to zapytać. Co tutaj robisz?
Mm, niech pomyślę. Zażywam świeżego powietrza? Podziwiam malownicze plenery? Y, może podtrzymuję odwieczny sojusz miasta i wsi? Nie. Ja się tu ukrywam, Geralt. Ślepy jesteś? Nie widzisz, co się dzieje na świecie?
Masz na myśli prześladowania czarodziejów?
Tak, mam na myśli nową pasję Radowida. Wyrżnąć wszystkich, którzy parają się magią. Nie słyszałeś o łowcach czarownic? Mordercy przemierzają północ wzdłuż i wszerz. Palą księgi, wieszają wróżbitów, katują zielarki.
Wybrałaś sobie dziwne miejsce na kryjówkę.
Niczego nie wybierałam. Na północy ludzie Radowida łowią czarodziejki jak z rybnego stawu. Południe zajęte przez Nilfgaard. Dokąd miałam uciekać?
Cesarz trzyma czarodziejów krótko, lecz nie zakazuje im praktyki.
Radowid i Emhyr różnią się wszystkim oprócz jednego. Łączy ich nienawiść do loży czarodziejek, a ja należałam do loży.
Wróćmy do tematu. Po co ci ten kaganek?
No przecież widziałeś. Umożliwia komunikowanie się z zagubionymi duszami.
Nie wiedziałem, że interesuje cię ten rodzaj magii.
Nie ma w tym nic złego.
Hmm, a dlaczego elf obiecał ci kaganek?
To była wymiana. Potrzebował silnej magii, a wyczuł, że nie jestem zwykłą zaklinaczką kurzajek. Przyrządziłam mu miksturę opóźniającą degenerację tkanki nerwowej. Ten lek może na przykład powstrzymywać utratę pamięci.
Komu chciał to zaaplikować?
Nie powiedział.
O co chciałaś mnie prosić?
Chodzi o przeklętą wyspę na jeziorze Morzycko. Musiałeś o niej słyszeć. Wieśniacy ciągle gadają o upiorach, które ją nawiedzają. Podobno nikt stamtąd żywy nie wraca.
Co to za klątwa?
Właśnie nie wiem. Muszę ją zdjąć, a nie udało mi się nawet dotrzeć do jej źródła.
Ale chyba czegoś się dowiedziałaś.
Wiem, że klątwa łączy się jakoś z wieżą, w której po najeździe Nilfgaardu zamieszkał Wszerat, możnowładca tych ziem. We wsi mówią, że zdesperowani chłopi popłynęli na Kłomnicę prosić o jedzenie i doszło tam do jakiejś rzezi. Pomożesz mi zdjąć tę klątwę? Wiem, że jesteś w tym dobry.
Czemu ci na tym aż tak zależy?
Nie mnie zależy, tylko wieśniakom. Wyspę odczarujcie, pani! Wyście taka wielka czarownica! Nie dają mi spokoju.
No i? Miałem wrażenie, że niespecjalnie liczysz się z miejscowymi. Taka wielka czarownica.
Jeśli nie zdejmę klątwy z wyspy, mogą uznać, że nie aż taka wielka, żeby ryzykować i kryć ją przed łowcami czarownic.
Czyli chodzi o to, co chłopi o tobie myślą? Obchodzi cię to?
Chodzi o to, że... Słuchaj, nie po to zaszyłam się na tym odludziu, żeby dać się głupio złapać przez jakiegoś chama z żałobą za paznokciami.
Możnowładca kazał wymordować chłopów, którzy przypłynęli na wyspę?
We wsi mówią, że ich otruł.
Sympatyczny jegomość.
Hmm, nie znałam go, ale z tego, co mówił czarodziej z wyspy, nie wynikało, że Wszerat był aż takim okrutnikiem.
Mieszkał tam jakiś czarodziej? Znałaś go? Co się z nim stało?
Tak, byliśmy przyjaciółmi. On też zginął podczas tej masakry. Prawie nikt nie ocalał. Dziwne, że ci, którym udało się uciec z wyspy, pomarli później w mękach. Ale to nie wyglądało na działanie trucizny.
Pomogę ci.
Wiedziałam, że ta sprawa cię zainteresuje. Oczywiście będziesz musiał popłynąć na Kłomnicę.
Od czego mam zacząć?
Trzeba nawiązać kontakt z duchami, które błąkają się po wyspie. Mogą wiedzieć coś, co pomoże nam dotrzeć do źródła klątwy.
Myślisz, że okażą się aż tak rozmowne?
Tak, jeśli weźmiesz ze sobą mój magiczny kaganek. Będziesz mógł go potem zatrzymać. Przekonasz się, że jest bardzo użyteczny.
Dlaczego nie możesz popłynąć ze mną?
Raz próbowałam wybrać się na Kłomnicę, ale magiczne oddziaływanie klątwy było zbyt silne. Myślałam, że rozsadzi mi głowę.
I dlatego wysyłasz tam mnie.
Tobie po prostu zadrga medalion, a mnie poszła krew z nosa. W Aretuzie szkolono mnie do wyczuwania najsubtelniejszych przejawów magii, a to było jak uderzenie cepem.
Przestań. Przede mną nie musisz się tłumaczyć.
Możesz użyć mojej łódki. Zacumowałam ją przy brzegu koło wioski i pewnie dalej tam jest. Ach, o ile nie zgniła jak wszystko tutaj.
Jak działa ten kaganek? Potrzeba jakichś szczególnych magicznych zdolności, żeby go użyć?
Nie, wystarczy postawić kaganek w miejscu, gdzie leżą kości i słuchać szepty. Tylko hm, nie zawsze jest to przyjemne doświadczenie.
Wyobrażam sobie. Opowiem ci potem wszystko, pomijając drastyczne szczegóły.
Nie będziesz musiał mi nic opowiadać. Dam ci ksenoglos, dzięki któremu będziemy mogli się kontaktować na odległość. Opowiesz mi, co widzisz, a ja będę mogła cię poinstruować, co robić dalej i czego szukać.
Czy jest coś jeszcze, o czym powinienem wiedzieć, zanim się tam wybiorę?
Nie, to wszystko. Idź już, bo jestem ciekawa, co odkryjesz na Kłomnicy. Tylko koniecznie wróć do mnie potem. I Geralt?
Mhm.
Dziękuję.
No dobra, mamy przedmioty fabularne. Masz nowy przedmiot, aby przygotować go do użycia, umieść go w odpowiednim miejscu w panelu ekwipunku, a następnie wybierz z menu szybkiego dostępu. Dobra. No dobra, no przez y, te romanse w Simsach teraz co wyszły, no to widzicie. <laughs> Myślałam, że tu się kolejny romans, romans szykuje, a tu mamy po prostu następne zadanie. No i niestety, niestety, niestety mm, byśmy musieli sobie tutaj przejść do zadań. Mysia wieża, tak? I to jest to zadanie. Użyj łodzi Keiry, by przedostać się na Kłomnicę. I czy my na tej mysiej wieży czasem nie znajdziemy właśnie Yennefer? Nie pamiętam, powiem wam już. Ale coś tam mi się y, kojarzy. Ale myślę, że to sobie ogarniemy w następnym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Będzie mi bardzo miło. Subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie. I słyszymy się w następnym materiale. Cześć!